Będziemy się spotykać za miesiąc, tak zaplanowałyśmy,
Mm. Tak?
Tak.
dokładnie za cztery tygodnie, też we wtorek, też o tej samej porze.
Mhm.
No i to będzie już ostatnie ważenie.
Aha, dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Także będziemy podsumowywać tą
Na razie
No.
sytuację.
mamy, y, ubytek wagowy mamy dobry i głównie ubywa, y, jednak tej tkanki tłuszczowej.
Tłuszczowej, tak, a
Tak.
Czyli te ćwiczenia, prawda?
mięśnie...
Y, tak.
A mięśnia?
Mięśnie w tej chwili się trzymają mniej więcej na tym samym poziomie. Już po prostu pani nie jest w stanie po tym pierwszym okresie, kiedy tego mięśnia tak przybywało, pani go utrzymuje jak gdyby na stałym poziomie.
Aha. Mhm. Mimo tam ćwiczeń i tak dalej.
Także ta masa beztłuszczowa się, tak, ona się utrzymuje już na tym stałym poziomie, dlatego nie ma aż takiego dużego ubytku, że no, ta tkanka tłuszczowa już troszeczkę wolniej się gubi.
Mhm. Tak.
Natomiast mięśnie mniej więcej stoją.
Siedem kilo.
Od ostatniego ważenia, także jest to całkiem, wydaje mi się, dobry wynik, a od początku akcji szesnaście kilogramów. Jestem bardzo zadowolona i, i dumna, że udało mi się po prostu wytrwać i dalej osiągnąć takie sukcesy.
Ale to...
Wydaje mi się, że tempo jest całkiem niezłe. Tak jak było w pierwszej części, tak samo jest i teraz.
Mhm. I ćwiczenia jeszcze robią swoje.
Mm, tak, całe, oj, ćwiczenia, no wszystko, to już, to już jest, y, y, to musi być kompleksowo. I ćwiczenia, i dieta, żeby były efekty.